Start. Zapraszam, można już tak.
A, z paczką, z Jackiem, z księdzem Jackiem paczkę. Pomysł paczki już powstał bardzo dawno temu i zrodził się dość nieoczekiwanie. Być może, że już ksiądz Jacek na ten temat mówił, ale y, mogę tylko powiedzieć, że śledzę tę całą akcję od samego początku i jestem y, pod dużym wrażeniem, bo rozpoczynaliśmy od kilku, pięciu, czy sześciu, czy siedmiu paczek y, przygotowanych przez naszych przyjaciół z księdzem Jackiem, a później ta akcja się rozwinęła znakomicie, e, ale całą ideą tego wszystkiego to był fakt, że pomoc była skierowana w sposób, kierowana do ludzi w sposób niebywale racjonalny, to znaczy wcześniej byli wysyłani studenci, wolontariusze do osób, które potrzebowały takiej pomocy. Czyli krótko mówiąc, było badanie rynku klasyczny, ujmując sprawę, i były bardzo dokładne informacje, jakie rodziny biedne i czego potrzebują. I później była odpowiedź, w sposób, też w bardzo rozsądny sposób organizowana akcja no, przygotowania paczek dla tych osób. I początkowo oczywiście nie było to tak rozwinięte jak w tej chwili, ponieważ były do te informacje przesyłane drogą korespondencyjną, ustnie, przeróżnie. A w tej chwili już ta sprawa jest, sprawa organizowania paczek jest bardzo pięknie organizowana poprzez internet, także osoby otrzymują bardzo dokładny opis tych rodzin i tych potrzeb i zgłaszają się, wybierając rodzinę i przygotowują te paczki. Te paczki są zrobione, przygotowane w sposób nieprawdopodobnie hojny przez osoby. Obserwuję to co roku, trochę w tym nawet biorę udział i jestem pod olbrzymim wrażeniem profesjonalizmu grupy osób skupione w Stowarzyszeniu Wiosna, no, pod, pod kierownictwem księdza Jacka i, i, i bardzo mu kibicuję i chcę, żeby ta akcja się rozwijała w sposób taki jak do tej pory. Ona już teraz przybiera postać, no właściwie jest organizowana w całej Polsce i chociaż sam jestem trochę specjalistą z zakresu organizowania, zarządzania, to muszę powiedzieć, że sposób organizowania tej akcji i działalności Stowarzyszenia Wiosna jest imponujący. Oparty jest na tych technikach takich nowoczesnych, wykorzystanie internetu, tych takich nowoczesnych technik komunikowania się i myślę, że, że ta akcja ma szansę powodzenia, a ze względu na to, że ma tak u podstaw leży tak fantastyczna idea pomocy innym osobom, dzielenia się miłością, także no, trzymam kciuki, kciuki i chciałbym, żeby znalazło się bardzo dużo osób, który, którzy zechcą wesprzeć tę, tę akcję.
Dziękuję.